I mamy Alberta, który wraca do taktyki z dnia wczorajszego, gdzie był zdecydowanie najaktywniejszą osobą. Przy stole przebija kolejny raz na batonie. Jego z kolei przebija Rony, który podnosi dosyć mocne asy. Z królem, damą i ósemką, przy czym ma as król w kolorze i as dama w kolorze, więc naprawdę mocne. Albert wchodzi all-ina z as, dama, sześć, cztery, pięć, czyli też bardzo mocny układ. I ma w sumie tak samo duże szanse jak Rony, bo też ma dwa suity, jeden asowy, drugi żywy. I Borys najmniejsze szanse ma, który wszedł all-ina właśnie po zagraniu Ronego z dziewiątkami, trójkami i siódemką. I oba kolory ma zdominowane przez przeciwników, więc tutaj głównie musi liczyć na straighta albo na właśnie te sety do dwóch par, więc zobaczymy. Zobaczymy, kto tym razem taką dużą pulę, bo może nie jest większa niż ostatnia tego typu pula, ale cztery i pół tysiąca euro to dalej robi wrażenie. I zobaczymy, czy filmowanie przez Ronego tym razem przynosi mu, przyniesie mu to szczęście. W ogóle wszystko śmiesznie wyglądają te układy ułożone w ten sposób. I już na flopie tutaj <laughs> bardzo niekomfortowa sytuacja dla Alberta, bo ma trzy procent szans na wygraną. Rony trafił co prawda nutsowy kolor i mógłby czuć się spokojnie bardzo, ale Borys trafił seta. I ten set się właśnie w tym momencie zamienił w fulla. A Rony ma szansę jeszcze na pokera, ewentualnie na wyższego fulla, ale bardzo już niewielką. Więc tym razem wygląda, że szczęście do Borysa się uśmiechnie i ta kolejna dama właśnie. Albertowi niewiele zabrakło, żeby mieć wyższego fulla, bo ma tą damę, więc gdyby miał do tego jakąś inną jeszcze właśnie kartę, to mógłby właśnie pokonać swojego przeciwnika. A tak cztery tysiące czterysta dwadzieścia pięć fuli do Borysa trafia, Rony tutaj niestety dla siebie kolejny raz stack za tysiąc musiał oddać, mimo że miał najwyższego, miał bardzo dobre asy, więc ciężko zrobić coś innego w tej sytuacji i nie cieszyć się, jak się udało dwóch graczy skłonić do all-ina, ale jak widać w Omahy te asy nawet najlepsze, no dawały mu tylko bądź aż trzydzieści pięć procent szans na wygraną i tym razem nie udało mu się tego wygrać, tak?